Ludzie chcą wiedzieć, czy ich głosy zostały policzone prawidłowo i Sąd Najwyższy w mojej ocenie jest do reprezentowania stanowiska, które pozwoli nam żyć w przekonaniu, że żyjemy w państwie w pełni demokratycznym, w którym wybory są wyborami w pełni klarownymi, przejrzystymi, jasnymi. I nie chciałbym mieć poczucia, że jakaś część obywateli, obywatelek rezygnuje z udziału w życiu publicznym, w wyborach, dlatego że nie ma pewności co do jakości czy sposobu oddanego przez siebie głosu. Ja nie chcę żyć ze świadomością, że gdzieś tam nawet w jednej komisji, nawet panie redaktor w jednej, a wiemy o kilkunastu, kilkudziesięciu, czy może o kilkuset, może dzisiaj będzie ich jeszcze więcej, o tym, że dochodziło do nieprawidłowości, sposób powoływania tych przewodniczących, którzy znaleźli się z komitetów wyborczych, którzy nie mieli swoich kandydatów. To wszystko wychodzi dzisiaj na światło dzienne. Pewnie mogło wyjść wcześniej, pewnie można było reagować wcześniej. Stało się jak się stało. Dziś jesteśmy w miejscu, w którym jesteśmy. W związku z tym ja uważam, że tak, dla tak dużego państwa, jakim jesteśmy, i chyba dość sprawnego jednak administracyjnie, nie byłoby problemem pokazanie ludziom takiego czarno na białym, jaki ten wynik wyborczy był. Zaś na miejscu pana Nawrockiego nie bałbym się tego. Jeżeli wygrał, jest przekonany o tym, że jest lepszy, że pokonał, że zdobył większość, no to, to czego się obawiać? To tylko warto potwierdzić i będzie łatwiej i Nawrockiemu, i nam wszystkim.